Teraz oddam mikrofon pani prowadzącej rozgrzewkę, żeby wszyscy ją dobrze słyszeli.
Witam serdecznie, ja witam po raz drugi. W zeszłym roku się widzieliśmy. Nazywam się Kasia Kubiś, jestem od 4 lat instruktorką Nordic Walkingu.
Żółto-niebieski. Wszystkie rodziny startujące w sztafecie pokoleń zapraszamy pod ten balon. Odbędzie się króciutka odprawa.
Do startu. Gotowi. Start.
I pierwsza ekipa wyruszyła, idą z kijami, pani Katarzyna Kubiś prowadzi krótką pętlę, pani Klaudia Wróciewicz prowadzi drugą pętlę. Idą z kijami, idą pod rowery, także idą po szpigi. Teraz biegną ostatni kawałek dzieci, rodzice mogą obok dopingować, dziadkowie również. Prosimy o doping najmłodsi zawodnicy. Polska kadra olimpijska tutaj nam się rodzi. Czasami w bólach, ale dopingujmy dzieci, żeby wszystkie dobiegły. Pałeczką. Uwaga, dzieci, szykować się, przejmujemy pałeczkę i biegniemy, biegniemy, rodzic może dopingować. I wszystkich prosimy o gorący doping. Wszyscy tutaj są biegani, biegniemy na metę, biegniemy na metę, biegniemy wszyscy razem. Oj, brawo, brawo, wielkie brawa, tutaj nie ma przegranych, tutaj są ci najmłodsi. Dopingujmy wszystkich, raz.
Witam, drużyna GKS Najmłodsi także biegnie w biegu tutaj.
Pełnoletnich mieszkańców miasta do oddania krwi, do wzięcia udziału w tej akcji.
To są wszyscy nasi zawodnicy, proszę bardzo.
Będzie też możliwość przy oddawaniu krwi zarejestrowania się, zapisania się do drużyny szpiku.
Pan Mateusz, numer 209, Artur, Pyrek, Kamil, Semir i Marek. Kemarek. Były Dragon.
Szybko, Jumbo! I do przodu! Ostatni będą pierwszymi.
Piąte rodzina Nowaczyków Kucza, szóste Fligurów, siódme Szczechowiak Wronek i ósme Marciniec Zuz. Oczywiście jest to moment dla fotoreporterów.
5 na 10.
Mam nadzieję, że wszyscy już zrobili niesamowitą ilość wspaniałych zdjęć. A tutaj taka informacja techniczna. Do biegu na 5 i 10 km w sumie wystartowało 216 osób. Przypominamy, że w przyszłym roku chyba też będzie, raczej na pewno będzie, którzy kończą bieg. Zawodnicy, którzy biegną na 10 km, rozpoczynają w tym momencie drugą pętlę. Przypominamy, żeby nie zakłócać biegu, żeby nie wchodzić tutaj na drogę. Wszyscy zawodnicy, którzy biegną na 5 km, w tej chwili ten bieg kończą, muszą przebiec przez gumę, która wymierzy im czas, a zawodnicy, którzy biegną na 10 km, w tej chwili zaczynają drugą pętlę i skręcają w ulicę Jeziorną.
Nie znam to, więc...
We własnych papierach, czy od razu mówię, że dotyczy to mężczyzny. Wszyscy panowie sprawdzają, czy mają przy sobie dowód, czy mają przy sobie prawo jazdy. Jak nie mają, to się mają zgłosić do mnie. Porównamy, czy to na zdjęciu to jest ten, kto przyszedł. Nie wchodzimy tutaj na trasę. Przypominam również, że znaleziono prawo jazdy. Bieg, prosimy o doping. Na ostatnich metrach dopingujemy wszystkich zawodników, a 10 km zaczyna drugą. 5 km kończy bieg. Dopingujemy zawodników biegnących na dystansie 5 km. Bluciński Paweł jest proszony o stawienie się w punkcie pomiaru czasu. Zawodników i najprawdopodobniej będzie miał najlepszy czas. I kolejni zawodnicy, tym razem to już jest dystans 10 km. Prosimy o doping. Prosimy również o zejście z płyty tutaj rynku, żeby nie utrudniać.
Kolejni zawodnicy biegnący na dystansie 10 km pojawiają się. Pani Małgorzata Kołacka w zeszłym roku zdobyła brązowy medal. I kibicujemy na ostatnich metrach wszystkim zawodnikom. Szpiku. I kolejni zawodnicy przekraczają linię mety. Prosimy o doping wszystkich. Jest pobierany na przykład z fragmentu biodra. Jest to pod znieczuleniem pełnym i nic nie boli. Prosimy o doping dla kolejnego zawodnika, który kończy. Prosta w biegu na 10 km. I ostry finisz. I meta. Dopingujemy zawodników pokonujących ostatnie metry na morderczym dystansie 10 km. I nadal dopingujemy, bo kolejne dwie zawodniczki zbliżają się. Witamy kolejnego zawodnika, prosimy o doping. To są ostatnie metry. Ostatnia prosta.
Gościa wyzywał. To. No.
Zawodnika. Ktoś musi być pierwszy i ktoś musi być ostatni. I wielkie brawa. I tym sposobem ostatni zawodnik przekroczył linię mety. Zaraz za nim uplasował się ambulans.
To, że nasze starania idą w dobrym kierunku. Organizacja, myślę, też przebiegała zgodnie, prawie zgodnie z zaplanowanym ich przebiegiem. Za to serdecznie wszystkim dziękuję. Przede wszystkim wolontariuszom, strażakom Zarządu Miejsko-Gminnego OSP w Kiewach, strażakom ochotnikom z Kiew, wszystkim, wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do zorganizowania trzeciego biegu papieskiego, jak dotychczas rekordowego ilości zgłoszonych zawodników. Mam nadzieję, że progres w latach następnych będzie spory.